Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest cotygodniowy Motodziennik. Serdecznie zapraszam na program. Od razu zapowiem, że być może na przyszły tydzień uda nam się przygotować coś nietypowego. Proszę trzymać kciuki. A dzisiaj będzie zupełnie normalnie, czyli zaczniemy program od przejrzenia ogłoszeń. Nawet nie tyle w poszukiwaniu okazji, ale przyzwoitego samochodu w uczciwej cenie.
Zaczynamy od dwóch propozycji podesłanych przez naszych patronów. Najpierw Renault Clio z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Auto zostało kupione w polskim salonie, było używane przez jedną osobę, która w niecałe dwa lata przejechała niecałe dziewięć tysięcy kilometrów. Jest to końcówka czwartej generacji z silnikiem zero dziewięć turbo mocy dziewięćdziesięciu koni i z manualną skrzynią. Auto jest bezwypadkowe, bezszkodowe, ciągle na gwarancji. Wygląda jak nowe i jeździ jak nowe. Wyceniono je na czterdzieści jeden tysięcy złotych. Teraz coś nieco większego. B M W trójka z dwa tysiące szesnastego roku. Bezwypadkowe według deklaracji sprzedającego, z niewielkim przebiegiem, niecałe osiemdziesiąt tysięcy kilometrów i dobrym napędem. Dwulitrowy diesel ma sto pięćdziesiąt koni, skrzynia automatyczna osiem przełożeń. Wszystko jest udokumentowane, regularnie serwisowane. Jest duży szklany dach, elektrycznie wysuwany hak, lepsze radio i LEDowe reflektory. To auto w dwa tysiące siedemnastym roku kosztowało, katalogowo oczywiście, dwieście osiem tysięcy złotych. Teraz dwa auta z drugiego końca skali, wypatrzone przez pana Pawła Citroen Xsara z dwa tysiące czwartego roku z benzynowym silnikiem jeden sześć o mocy stu dziewięciu koni. Auto jest z polskiego salonu, ma sto pięćdziesiąt tysięcy przebiegu i uwaga, klimatyzację. Tym się naprawdę fajnie jeździ, zwłaszcza jeśli popatrzymy na cenę, to cztery tysiące trzysta złotych. Jeszcze jeden starszy Citroen z dwa tysiące siódmego roku, sedan czy raczej liftback z dwulitrowym dieslem i sześciobiegową skrzynią manualną. Auto nie jest tanie, wyceniono je kilka dni temu na dwanaście tysięcy dziewięćset złotych, więc jest to dość wysoka cena, która z czasem pewnie ulegnie modyfikacjom, ale warto to ogłoszenie obserwować, bo ta C pięć ma zaledwie sto pięćdziesiąt tysięcy przebiegu. Aktualny właściciel dostał samochód w spadku.
Ważna informacja a propos samochodów używanych. W zeszłym tygodniu jeździłem trochę po placach, po firmach leasingowych i do tej pory, do niedawna było tam pustawo. Natomiast ostatnio pojawiło się bardzo dużo samochodów, dosłownie nie ma gdzie zaparkować. Okazuje się, że te firmy, które miały oddać auto w marcu, kwietniu, maju, czerwcu, lipcu, często w sierpniu ubiegłego roku, te firmy nie zrobiły tego, no bo wszystko było pozamykane, był lockdown, wiele fabryk przestało produkować samochody, w związku z tym nie było co kupić i poprzedłużali sobie leasingi na kolejny rok. I te samochody właśnie wracają, ale mało tego, wracają też te samochody, które po prostu powinny być zwrócone w tym roku. W związku z tym ceny już zaczynają powoli spadać i kto wie, czy za dwa, za trzy tygodnie wybór nie będzie znowu taki jak jeszcze półtora roku temu. No i ceny też powinny być bardziej przyzwoite. Teraz przechodzimy do części informacyjnej naszego programu i sprawdzimy, co tam ciekawego słychać w wielkim świecie motoryzacji.
A dzisiaj mamy kilka ciekawych informacji dotyczących zarówno najbliższej, jak i nieco bardziej odległej przyszłości. Zacznijmy od dość interesującej tendencji, którą obserwujemy, nie ma się co oszukiwać, z przyjemnością od pewnego czasu. Większość aut, które jeżdżą po naszych drogach, to auta w kolorze czarnym, srebrnym, szarym, ewentualnie białe. I część firm wychodzi tym zachowawczym preferencjom naprzeciw, ale część eksperymentuje i wcale tak źle na tym nie wychodzi. Czerwony metalik z Mazdy cieszy się ogromną popularnością. Złoto-żółte Golfy też od czasu do czasu widać na drogach. Kia ma bardzo ciekawy niebieski odcień niebieskiego, również lubiany i chętnie wybierany. A w tym tygodniu, jak w żadnym innym do tej pory, mamy wysyp informacji związanych właśnie z premierami nowych kolorów. Przy okazji targów motoryzacyjnych w Szanghaju Maserati pokazało Ghibli i Levante nawiązujące kolorystyką do historycznych modeli marki, która dokładnie dziewięćdziesiąt pięć lat temu zaczęła się ścigać, brać udział w wyścigach i wygrywać. Corvette również ma trzy nowe odcienie: pomarańczowy, szary i metaliczny brązowy. C osiem na ten moment najlepiej sprzedaje się w kolorze czerwonym, to aż dwadzieścia pięć procent zamówień i można się było tego spodziewać. Na kolejnych miejscach są biały piętnaście procent, czarny dwanaście procent oraz pomarańczowy i niebieski po siedem procent. Aston Martin i jego dział Q, czyli od zadań specjalnych związanych z personalizacją i spełnianiem dziwnych pomysłów klientów, wspólnie z przedstawicielem marki z Kalifornii pokazali pięć modeli od D B jedenaście po D B X-a w pastelowych kolorach i wyglądają te auta nadzwyczaj dobrze. A wspominamy o tym wszystkim, by wychwycić pewien rozpoczynający się prawdopodobnie trend. I jest spora szansa na to, że za kilka lat nie tylko na zlotach aut egzotycznych, ale również na naszych drogach będzie bardziej kolorowo niż jest teraz. A skoro przy szeroko pojętych trendach w motoryzacji jesteśmy, jest kilka samochodów na tym świecie tak pięknych, że zupełnie nie rozumiem, z jakiego powodu firmy motoryzacyjne nie podjęły się nigdy ich współczesnej interpretacji. Lancia Stratos jest doskonałym przykładem samochodu, na który można się gapić godzinami i jest to auto, które chętnie postawiłbym w swoim garażu, nawet jeśli pod maską byłaby dwulitrowa benzyna dwieście koni albo napęd elektryczny. Oby tylko było, bo że oryginalne silniki nie wchodzą w grę z powodów ekologicznych, między innymi, to oczywiste. Są miłośnicy Volkswagena Garbusa, starych aut francuskich w stylu D S czy Citroena D C V, nawet kanciastych kształtów z lat siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych i wszyscy skazani są na trwające lata i kosztujące krocie renowacje albo zakup gotowych, już odbudowanych egzemplarzy. Jednak od roku, może dwóch, zyskują na popularności dwa, trzy sposoby, które mogą się Państwu wydać interesujące. Pierwszą drogą, o której wspominaliśmy już z pół roku temu, są renowacje klasyków z wykorzystaniem napędu elektrycznego, czyli możemy sobie zamówić klasyczne i oryginalne Porsche dziewięćset jedenaście albo Jaguara F-Type'a na prąd. Są to modyfikacje zarezerwowane oczywiście dla najbogatszych klientów, niestety, ale coraz częściej słyszymy i będziemy słyszeć o udanych i relatywnie niedrogich sposobach na unowocześnienie aut nieco popularniejszych, takich jak Fiat pięćset czy wspomniany już Garbus. Drugi sposób to nowoczesne interpretacje legendarnych kształtów i pomysłów, często zrobione legalnie. To Lancia zero trzydzieści siedem, a raczej inspirowana nią, no właśnie, replika.
Auto będzie miało premierę w maju tego roku, powstanie trzydzieści siedem egzemplarzy, każdy za minimum sześćset tysięcy euro. Sporo, ale auto będzie miało wiele cech oryginału, będzie ważyło około tysiąca kilogramów i będzie wyposażone w dwulitrowy silnik z napędzaną elektrycznie sprężarką. Będzie mocniejsze niż oryginał, ma mieć pięćset pięćdziesiąt koni. Ale na tę niszę patrzą też od kilku lat chińskie firmy i to one mogą dać światu, cóż za ironia, łatwiejszy dostęp do aut, za którymi tęsknimy. Na targach motoryzacyjnych w Szanghaju, które w odróżnieniu od wielu odwołanych tego typu imprez się odbyły i jeszcze kilka dni potrwają, chińska firma Great Wall, a raczej jej nowa marka Ora, pokazały śmiałą, współczesną elektryczną inspirację klasycznym garbusem, czterodrzwiową i oczywiście pozbawioną jakichkolwiek ustaleń czy pozwoleń ze strony Volkswagena, który oczywiście zapowiedział działania prawne. Ciekawostką niech będzie fakt, że Great Wall jest partnerem firmy B M W i wspólnie z nią będzie zaraz robił w Chinach kolejne generacje miniaków. Na targach wydarzyły się jeszcze dwie ciekawe rzeczy. Jedna pani wskoczyła na dach wystawianej Tesli trójki i głośno protestowała przeciwko temu, że w egzemplarzu, który posiada, nie działają hamulce. Ta druga rzecz to Seres S F pięć, elektryczny crossover, o tyle nietypowy, że wyposażony w silnik spalinowy działający jak generator prądu, czyli coś jak B M W i trzy z Rexem albo Chevrolet Volt Opel Ampera. Pomysły z jakiegoś powodu porzucone przez główną falę, a kto wie, czy niepotrzebne. Dwa elektryczne silniki mają prawie pięćset pięćdziesiąt koni, auto przyspiesza do setki w niecałe pięć sekund, ma sto osiemdziesiąt elektrycznego zasięgu, a po zatankowaniu, choć nie wiemy jak duży jest zbiornik benzyny, może przejechać nawet tysiąc kilometrów. Cena to trzydzieści trzy tysiące dolarów, czyli przyzwoicie. Ale najciekawsze jest to, że w opracowaniu tego auta brał udział drugi po Xiaomi chiński technologiczny gigant ciągle na cenzurowanym Huawei, który odpowiadał za elektronikę pokładową, systemy wspomagające jazdę oraz za wyciszenie kabiny. Ma być w niej naprawdę bardzo cicho. Jednak w odróżnieniu od Xiaomi, Huawei nie ma ambicji, by budować własne auto, jednak daje sygnał, że jest otwarty i gotowy na współpracę przy szeroko pojętej elektronice i oprogramowaniu. No dobra, jeszcze jedna ciekawostka z targów w Szanghaju będzie, mianowicie nowy Volkswagen na literkę T, czyli S U V Talagon, pięć metrów i dwanaście centymetrów długości, kawał fury zatem, ale platforma M Q B, czyli kompaktowa, przeznaczona głównie na potrzeby aut typu Golf, Octavia, Leon. Auto może być sześcio- albo siedmioosobowe i nie będzie elektryczne. Pod maskę ma trafić dwuipółlitrowa V sześć albo dwulitrowe turbo. Jeden i drugi silnik będzie oczywiście benzynowy. Do tego napęd na cztery koła i skrzynia D S G. W Europie raczej tego nie zobaczymy, ale Peugeotów trzysta osiem jeździ sporo, jest już co prawda kolejna generacja tego auta, jednak produkcja T dziewięć ciągle ma miejsce. Auto było dostępne w zależności od wersji z elektronicznymi albo analogowymi zegarami, jednak ze względu na znany wszystkim aktualnie nam panujący dołek z dostępnością chipów i półprzewodników, auta zjeżdżają z taśm wyłącznie z analogowymi. Swoją drogą od lat przewidujemy, że wrócą one kiedyś do łask, choć będą dostępne za dopłatą jako coś ekstra.
A tu proszę, o Citroenie C pięć było w zeszłym tygodniu tyle, że z tym najnowszym, z dodatkową literką X, bo to coś w stylu crossovera, podwyższonego kombi, w końcu postanowiliśmy poczekać. Wygląda ciekawie na zewnątrz, jednak jak na flagową limuzynę jest trochę za bardzo. Za to w kabinie jest spokojniej i co ważne, chyba będzie się z tego samochodu całkiem przyjemnie korzystało. Wady? Nie przepadamy za silnikiem jeden sześć benzyna, a to podstawa niemal każdej wersji, zarówno spalinowej, jak i hybrydowej.
Ostatnio narzekali Państwo trochę, że to się program głównie o samochodach używanych e, zrobił. Biorę sobie tę uwagę do serca, postaram się lepiej wyważyć proporcje, chociaż czasem te samochody używane są prawie nowe i tak będzie dzisiaj. E, a partnerem tego działu, gdzie sprawdzamy samochody używane przed zakupem, jest firma ProdicTech, producent mierników lakieru, oraz firma autodna, umożliwiająca sprawdzenie używanego samochodu po numerze V I N.
Jaguarem X E nie miałem okazji tak oficjalnie z polskiej dystrybucji pojeździć, co nie ma już większego znaczenia, bo dystrybutor się zmienił, a z nowym kontakt jest profesjonalny. A szkoda, bo to debiutujące pod koniec dwa tysiące czternastego roku auto jest niezwykle ciekawe. Z przodu wygląda bardzo fajnie, z profilu również. Tył jest jakiś taki mniej nowoczesny, ale ogólnie patrząc, sylwetka może się podobać. A wnętrze jest schludne, proste, w chwili debiutu mogło się wydawać mało nowoczesne. Jednak trzeba mu przyznać, że zestarzało się elegancko i łatwo się je obsługuje. Nie jest przekombinowane, a nie da się tym komplementem uraczyć nowych aut z grupy Volkswagena czy Peugeotów. I właśnie Jaguara X E przyjdzie nam dzisiaj sprawdzić przed zakupem. Wygląda on tak, jest z dwa tysiące szesnastego roku i jest z polskiego salonu, to plus. Ma bardzo mały przebieg, sześćdziesiąt dwa i pół tysiąca kilometrów i diesla pod maską, co oczywiście może iść w parze, to dziesięć dwanaście tysięcy rocznie, ale statystyka podpowiada, że jeśli diesel kupowany najczęściej by dużo i taniej niż benzyną jeździć ma mały przebieg, to stał z jakiegoś powodu. Choć równie dobrze mógł być używany przez kogoś, kto nie do końca ufał benzynowym motorom Jaguara Land Rovera, co też w pewnym stopniu może być uzasadnione. Niemniej, z opisu w ogłoszeniu nie wynika, że auto jest bezwypadkowe albo powypadkowe, jest o szybach, które wszystkie są oryginalne, co może sugerować i z naszego doświadczenia wynika, że w ten sposób sprzedający stara się powiedzieć, że auto owszem było uszkodzone, ale nie na tyle, by któraś szyba pękła. Spotkaliśmy się też kilka razy z przebiegłym argumentem, że chodziło o to, że szyby są oryginalne, czyli z logo producenta, a nie zamienniki. Ale z tą patologią mamy do czynienia coraz rzadziej, wręcz sporadycznie. Również dzięki temu, że często, choć nie zawsze, sporo jesteśmy się w stanie o aucie dowiedzieć po samym numerze V I N. Co robimy i teraz? V I N jest w ogłoszeniu, jest prawidłowy. Korzystamy z baz autodna i generujemy raport, w którym jest wiele ciekawych informacji. Zacznijmy od przebiegu. Jest on udokumentowany i prawdziwy. trzydzieści tysięcy w ciągu dwóch pierwszych lat eksploatacji. Auto zrobiło piętnaście tysięcy rocznie zatem. Potem trochę więcej, siedemnaście tysięcy od maja dwa tysiące osiemnastego do marca dwa tysiące dziewiętnastego. I właśnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku zdarzyła się pewna anomalia. pięćdziesiąt cztery tysiące przebiegu w listopadzie, ale też w marcu, a potem w czerwcu. Czyli auto faktycznie stało. A z jakiego powodu? Tutaj mamy odpowiedź. Auto było uszkodzone. Szkodę zgłoszono w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jej wartość to trzydzieści do pięćdziesięciu tysięcy złotych. Mamy uszkodzenie szyb, ale nie mamy informacji o uszkodzeniu wnętrza, na co najczęściej oznacza strzelone poduszki i pasy. Jest jeszcze jedna szkoda z drugiej strony.
z dwa tysiące siedemnastego roku. I są zdjęcia, dużo zdjęć. Na szczęście z tej grubszej szkody również i tak na pierwszy rzut oka to nie wygląda to źle. Tak jakby na upartego po założeniu lampy z tyłu można było wrócić na kołach. Najważniejsze, że poduszki faktycznie są całe, szyby też wyglądają na całe, jednak jakby to tak delikatnie. Na rynku są wyspecjalizowane w obrocie uszkodzonymi autami firmy i niektóre je po prostu fotografują, te samochody, i wystawiają, a niektóre poprawiają, żeby szkody wydawały się mniejsze i by auto było bardziej fotogeniczne. I to jest jedna z tych firm. Bez urazy, ale byłem tam kilka razy, szukając czegoś do filmu i po prostu to wiem. I tak samo może być w tym wypadku. To, co widzimy na zdjęciach, niekoniecznie musi odpowiadać faktycznym szkodom. Blachy mogły być wyprostowane, pomalowane czerwonym sprayem, tak by nie było widać z daleka, gdzie były uszkodzone. Pogniecione tylne drzwi mogli dokupić w kolor. Proszę zwrócić uwagę na te z przodu. Widać tu uszkodzenia, które zrobił błotnik, ale na błotniku ich nie widać, więc to może być błotnik nie od tego samochodu, albo drzwi od innego, razem z szybą na przykład, bo w raporcie jest jasno, że któraś była uszkodzona. Jednak te szkody nie są na tyle duże i niebezpieczne, by nie dać autu szansy, zwłaszcza że są też zalety. Niski przebieg, dobra cena, siedemdziesiąt kilka tysięcy złotych. Więc jedziemy. Pierwsze wrażenie, jak patrzymy na auto z pewnej odległości, jest dobre, nawet bardzo dobre. A w szczególe wygląda to tak. Zderzak względem błotnika spasowany jest prawidłowo. Z lewej, bo z prawej już się go nie udało ładnie w zaczepy wsadzić, trochę odstaje. Maska względem błotnika jest w porządku, ale na jej krawędzi jest zaciek, na błotniku zresztą też. Szczeliny są w miarę równe, parę odprysków znajdziemy, niewielkich rysek. Klapa z tyłu spasowana została tak sobie, ale zderzak ładnie. Spodziewaliśmy się czegoś ciut lepszego, to w końcu drogie auto. Drogie i aluminiowe, to oczywiście wielka zaleta, gdy korzystamy, ale ogromna wada, gdy próbujemy je naprawić. Pal licho przednie błotniki lub drzwi, to co można odkręcić, można zastąpić, ale dach albo błotniki z tyłu są już bardzo trudne, bardzo skomplikowane w naprawie. Da się to oczywiście zrobić, choć potrzebny jest specjalistyczny warsztat, który w aluminiowych nadwoziach się specjalizuje, albo chociaż się na nich zna, bo bez wyczucia można tu zrobić więcej szkód niż pożytku. Aluminium łatwiej pęka, rwie się niż blacha stalowa, z palnikiem trzeba ostrożnie, z młotkiem również. Tutaj, jak wynika z pomiarów, ktoś się spisał. Auto było praktycznie całe malowane, ale szpachli pod lakierem praktycznie nie ma. Wnętrze jest super. Daty na pasach są zgodne z datą produkcji i nikt ich nie regenerował. My to ostatnio również na słuch sprawdzamy. Fotele są trochę brudne i trochę wysiedziane, co sporo nam mówi o poprzednim właścicielu, który raczej był słusznej postury, ale też jakości tych elementów. Auto ma przecież sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Pod maską jest czysto, od spodu również brak wycieków. Jazda testowa to chyba czwarty Jaguar X E, którego sprawdzaliśmy w tym roku. Brakuje pożądanego towaru Mercedesów, B M W czy Audi, więc ludzie się za egzotykami zaczęli rozglądać. I ten samochód właśnie z dieslem i ośmiobiegowym automatem jeździ rewelacyjnie, jest dużo zwinniejszy, skupiony, precyzyjny niż Mercedes klasy C, Audi A cztery i chyba nawet ciut przyjemniejszy niż B M W trzy.
Więc punkt odniesienia mamy. Jednak z tym egzemplarzem coś jest nie tak. Delikatnie ściąga w lewo, ale przede wszystkim, gdy z pozycji zero już w trakcie jazdy kręcimy w lewo albo prawo, słychać delikatne pukanie i da się wyczuć lekki luz albo raczej delikatne przeskakiwanie. Może to być elektryczny rygiel kierownicy albo luz na krzyżaku. Wątpię. Bardziej prawdopodobne jest to, że w trakcie kolizji ucierpiała maglownica i z tego powodu odpuszczamy ten egzemplarz.
Dzisiaj mamy dla Państwa specjalną promocję na mierniki od firmy ProdicTech. Link do specjalnej oferty znajdą Państwo w opisie filmu. W opisie filmu znajdą Państwo również specjalny link, który umożliwia wykorzystanie kodu rabatowego MotoDziennik na raporty od firmy autodna. Rabat jest dwudziestoprocentowy. Warunek skorzystania to oczywiście zapoznanie się z regulaminem i skorzystanie z linku, który jest w opisie filmu i podanie kodu rabatowego motodziennik. To tyle na dziś. Kłaniam się pięknie i do zobaczenia, mam nadzieję, zaraz po majówce.